Natomiast C L jeden bardzo, bardzo ciekawa. No tutaj mamy kolejne nuty takie właśnie torfowe. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Was na kanale Whisky Spirit i dzisiaj takie fajne dosyć miejsce znalazłem w Jastrzębiej Górze, niedaleko hotelu Falezja. No i taki jest właśnie wystawiony zestawik beczek. No ale przy okazji tych beczek, bo to mniejsza, mniejsza sprawa, ale dzisiaj mamy fajną pogodę do degustacji whisky dymnych, a na pierwszy rzut idzie C L jeden od serii Elements of Islay. Jest, jest to pierwsza seria i zatwierdzona jest przez Charlesa MacLeana. Wersja pięćdziesiąt, pięćset mililitrów i sześćdziesiąt dwa przecinek dziewięć procent, więc zobaczmy, jak ta whisky smakuje w taką pogodę jak dziś. Jest deszczowo, jest pochmurnie, jest po, po południu. Trochę tutaj lata mnóstwo owadów, więc sorki za moje takie przeruszanie się, ale nie, pogoda jest ok, ale bardzo dużo w powietrzu lata różnego rodzaju insektów. Dobra, powąchajmy. No, bardzo mamy świeży aromat, delikatnie dymny. Czuć nuty takiej maślan-, maślanych, trochę y, takich właśnie y, nut słodkości. Jest sporo cytrusów na nosie. Dobra, sprawdźmy, jak smakuje. sześćdziesiąt dwa procent czuć na języku, ale to jest pierwszy dram, więc nic wcześniej nie piłem, więc dosyć ostra. Natomiast nie rozcieńczałem tą whisky niczym. Sporo jest nut takich właśnie maślanych, medycznych w smaku, co jest zaskakujące. Natomiast jest sporo tutaj takich nut słodkich. Jest takie, są nuty serowe, są nuty troszeczkę piwniczne, takiej starej deski. Dobra, sprawdźmy na smaku, na aromacie. No tutaj aromat jest taki trochę rybny, w tym momencie się pojawił. Odrobinę yy, pojawiło się słodkości yy, z jabłek, ale wyraźne nuty są tutaj te właśnie torfowe, yy, maślane, yy, serowe i takiej troszeczkę stęchlizny piwnicznej. Yy, tutaj chyba nie mamy informacji, yy, jakie beczki były użyte. Domyślam się, że biorąc pod uwagę kolor, pewnie beczki dębowe, może jakaś jak, yy, beczka po sherry krótka była, ale tego nie wiem. Jak mi się uda to yy, zidentyfikować, to podam Wam, jakie beczki były użyte do tego yy, kupażu. Natomiast C L jeden bardzo, bardzo ciekawa.
No tutaj mamy kolejne nuty takie właśnie torfowe, yy, maślane, serowe. Także jest bardzo ciekawie. Mm. W smaku mamy sporo takich serowych. W drugim łyku ta whisky jest zdecydowanie łagodniejsza. Mamy taką, czuć taką stajnię na finiszu. Finisz jest też delikatnie torfowy, ale idący w taką goryczkę orzechową, takie zielone orzechy. Natomiast jest bardzo, bardzo fajnie. Dobra, zobaczmy, co jest teraz na nosie. No to na nosie zdecydowanie coraz więcej świeżości się pojawia. Sporo cytrusów. Kieliszek jest umywany właśnie taką tutaj troszeczkę może wilgot, dużą wilgotnością w powietrzu i podeszwowym klimacie, ale naprawdę jest sporo takich mm, torfowych nutek, serowych i takich troszeczkę zatechniętych, spleśniałych desek. Dobra, i to wszystko jest połączone właśnie z cytrusami. Mm. W trzecim łyku to już praktycznie alkoholu nie czuć, mimo tych sześćdziesięciu dwóch procent. Naprawdę ciekawie. Natomiast sporo się tutaj pojawia takich mm, y, goryczkowych, pestkowych y, aromatów na finiszu, połączonych właśnie z taką y, wszechobecną cytru-, cytruwością. Y, cytrusów jest tu tam naprawdę dużo, a przy okazji tej cytrusowości mamy jeszcze sporo takich nut właśnie orzechowych, goryczkowych, pestkowych, y, lekko dębowych. W trzecim łyku zdecydowanie i na finiszu, i w łyku już nie ma tych takich spleśniałych, stęskniętych, zamkniętych desek, ale pojawił się finisz goryczkowy. Bardzo przyjemna whisky, więc jak Wam się uda dorwać jakiegoś sampla, bo podejrzewam, że butelki raczej nie, natomiast sampelka jak najbardziej warto sobie gdzieś tam z takiej buteleczki dorwać. Bardzo ciekawa Caol Ila, moim zdaniem jedna z fajniejszych celek, jakie miałem okazję degustować. Slàinte mhath, pozdrawiam Was i do zobaczenia na kolejnej degustacji nadmorskiej. Tym razem było to w Jastrzębiej i kolejne filmiki też będą już nagrywane w Jastrzębiej w takim właśnie oto anturażu. Mam nadzieję, że to się utrzyma jak najdłużej. Cześć i do zobaczenia.